Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat odbudowy Pałacu Saskiego w Warszawie. Przedstawię Państwu koncepcję odbudowy Pałacu Saskiego, Pałacu Brühla oraz kamienic przy ulicy Królewskiej. Przedstawię również informacje na temat aktualnych prac oraz planów na najbliższe miesiące oraz lata. Zastanowię się również nad tym, kiedy może pojawić się umowa na projekt budowlany Pałacu Saskiego, na którą wiele osób czeka z wielką niecierpliwością. Jak wygląda koncepcja odbudowy pałacu oraz co z umową na projekt? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu tvn24.pl pod tytułem Minął rok od wyników konkursu na odbudowę Pałacu Saskiego. Umowy na projekt wciąż brak. Autorstwa pana Dariusza Gałązki. Oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Kiedy odbudowa Pałacu Saskiego? Taki będzie nowy gmach. Powróci wraz z Pałacem Brühla i kamienicami przy Królewskiej. Autorstwa pana Przemysława Zańko-Gulczyńskiego. Odbudowa Pałacu Saskiego w Warszawie wzbudza dość wiele emocji wśród opinii publicznej. Zazwyczaj są one bardzo pozytywne, ponieważ większość ludzi jest za odbudową tego niezwykłego pałacu. W tej sprawie zgodni są również politycy. Poprzedni rząd zapoczątkował wraz z prezydentem odbudowę. Wielu obserwatorów obawiało się, że odbudowa po wyborach w 2023 roku nie będzie kontynuowana. Jednak obecny rząd też jest pozytywnie nastawiony do odbudowy. A już były minister kultury, obecny europoseł, pan Bartłomiej Sienkiewicz stwierdził nawet, że odbudowa jest konieczna, a Pałac Saski to ołtarz ojczyzny i niezabliźniona rana Warszawy, którą trzeba odbudować. Prace więc cały czas posuwają się do przodu i pojawiają się kolejne informacje z placu budowy i prac archeologicznych. Znamy koncepcję odbudowy pałacu, który będzie realizowany według koncepcji pracowni WXCA. Zanim przekażę aktualne informacje, to w skrócie przybliżę Państwu początki odbudowy. W obecnym kształcie pomysł odbudowy Pałacu Saskiego zapowiedział prezydent Andrzej Duda 11 listopada 2018 roku podczas obchodów setnej rocznicy odzyskania niepodległości. Jednak sama odbudowa ruszyła 18 sierpnia 2022 roku. Nie będę przytaczał Państwu w tym materiale całej historii Pałacu Saskiego, ponieważ tę znajdziecie we wcześniejszych materiałach. Jednak nadmienię, że jego historia sięga XVII wieku i przez lata miał wielu właścicieli. Wielką rolę Pałac Saski odegrał w latach II Rzeczpospolitej, kiedy to był siedzibą ważnych państwowych instytucji. Pałac Saski został zburzony przez Niemców podczas burzenia Warszawy po klęsce Powstania Warszawskiego w 1944 roku. Po Pałacu Saskim został jedynie grób nieznanego żołnierza. Sądzę, że pora przejść do dalszych informacji. Jakiś czas temu pojawiły się informacje, że koncepcja odbudowy Pałacu Saskiego zyskała specjalną nagrodę. Koncepcja odbudowy Pałacu Saskiego zdobyła Międzynarodową Nagrodę Architektoniczną o nazwie International Architecture Award 2024. Warto wspomnieć, że projekt pracowni WXCA w październiku 2023 roku wygrał publiczny konkurs zorganizowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego we współpracy ze Stowarzyszeniem Architektów Polskich. Międzynarodowe jury konkursu architektonicznego organizowanego w Chicago doceniło projekt pracowni WXCA i nagrodziło koncepcję odbudowy Pałacu Saskiego w kategorii Restoration Renovation. Jury doceniło autorską propozycję WXCA, której projekt otwiera reprezentacyjny kompleks na placu Piłsudskiego, integrując jego tkankę z żywym organizmem miasta. Niektórzy mogą nie wiedzieć lub nie pamiętać, jak wygląda koncepcja odbudowy Pałacu Saskiego według pracowni WXCA. Sądzę, że warto ją przypomnieć. O swojej koncepcji pracownia WXCA napisała na Facebooku. Jak czytamy, nasza koncepcja pałacu opiera się na założeniu, że odbudowa nigdy nie jest jedynie odtworzeniem murów i estetyki z przeszłości. Stanowi raczej proces przywracania lub kształtowania na nowo tożsamości miasta, przy jednoczesnym zaznaczeniu wagi i wpływów współczesności. To zatem nie powrót do tego, co było, ale poszukiwanie dialogu między dbałością o pamięć a zaadresowaniem aktualnych potrzeb i uwarunkowań. Pałac Saski i inne odbudowane obiekty zostaną odtworzone w formie zewnętrznej z 31 sierpnia 1939 roku. W przypadku samego Pałacu Saskiego architektom narzucono kilka wymogów, takich jak odtworzenie kształtu zewnętrznego budynku z 1939 roku, pozostawienie zachowanego fragmentu pałacu, czyli grobu nieznanego żołnierza, pozostawienie zachowanych piwnic budynku i wyeksponowanie ich dla zwiedzających oraz czytelne wizualne wyodrębnienie zachowanego fragmentu budynku grobu nieznanego żołnierza od nowego obiektu. Jednak z mediów można dowiedzieć się, że nie wszystkie prace idą w dobrym tempie, o czym świadczy artykuł na portalu tvn24.pl, w którym możemy przeczytać o pewnych opóźnieniach. Jak czytamy na portalu tvn24.pl, minął rok od ogłoszenia wyników konkursu architektonicznego na odbudowę Pałacu Saskiego na Placu Piłsudskiego w Warszawie. Wciąż jednak nie ma umowy na prace projektowe. Przeciąga się też rozpoczęcie zapowiadanych, pogłębionych badań archeologicznych. Jak dalej podaje portal tvn24.pl, oddanie do użytku obu pałaców i kamienic planowane jest na 2030 rok. Wciąż jednak nawet nie podpisano umowy na prace projektowe. W odpowiedzi na pytania dziennikarzy swoje zdanie na ten temat wyraził rzecznik prasowy Pałacu Saskiego, pan Sławomir Kuliński. Jak czytamy w źródle, przeznaczając na ten cel bardzo poważne kwoty ze środków budżetu państwa, spółka musi dochować nadzwyczajnej staranności przy projektowaniu umowy, na podstawie której mają one zostać wydane. Tak tłumaczy sytuację rzecznik. Rzecznik spółki zaznacza ponadto, że w umowie konieczne jest bardziej precyzyjne określenie warunków współpracy z pracownią projektową, aniżeli miało to miejsce w pierwotnym projekcie. Jak dalej czytamy w źródle, Kuliński wyjaśnia, że już na przełomie 2023 i 2024 roku przygotowano pierwszy zarys umowy, ale zarząd spółki Pałac Saski postanowił przygotować nowy projekt, który w pełniejszy sposób uwzględniać będzie obecne realia. A o co chodzi? Między innymi o pogłębione prace archeologiczne, które miały rozpocząć się w drugiej połowie tego roku. Podjęta została decyzja o zwiększeniu ich zakresu. Uzyskanie odpowiednich zezwoleń i dokonanie uzgodnień dotyczących tej materii jest niestety czasochłonne, wskazuje Kuliński. Nawet orientacyjna data rozpoczęcia prac nie jest jeszcze znana. Jak więc wyglądają aktualne prace i czego dotyczą? Jak czytamy na portalu tvn24.pl. Jednocześnie przedstawiciel spółki zaznacza, że prace przygotowawcze inwestycji są intensywne. Wylicza, że są to m.in. prace studyjne i zewnętrzne konsultacje dotyczące możliwych rozwiązań materiałowych i technologicznych. Ponadto trwa przygotowanie programu prac konserwatorskich reliktów pałacu, a także przygotowanie skanowania 3D wydobytych elementów kamiennych i murowanych dawnych elewacji Pałacu Brühla, Pałacu Saskiego oraz pawilonów Becka. Jak wypowiada się rzecznik Pałacu Saskiego, architekci spółki nieustannie, wykorzystując m.in. kolejne pozyskane archiwalia czy skany 3D wydobytych artefaktów z dbałością o najdrobniejsze szczegóły, doprecyzowują naszą wiedzę na temat wyglądu zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego w 1939 roku. Kontynuowane są też działania komunikacyjne i edukacyjne. Jak widać, prace nad Pałacem Saskim nieco się komplikują, lecz wygląda na to, że nie są to poważne problemy, a miejmy nadzieję, że wyłącznie dbałość o szczegóły. Nie wiadomo obecnie, kiedy pojawi się projekt odbudowy. Możliwe, że nie będzie go jeszcze w tym roku i poczekamy na niego do początku 2025. Jestem ciekawy, co wy sądzicie o tej sytuacji. Myślicie, że dojdzie do większych opóźnień? Proszę o wyrażenie swojej opinii w komentarzu. Zachęcam też do obejrzenia materiału o CPK. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.